Witam na kanale Lucky Luke Travel and Food. Odsłona włoska. Moi drodzy, pomykamy wesoło i banglamy sobie również. Naszym oczom ukazują się niesamowite widoki. Już zdradzam, Pompeje to nasz cel. Cel na dziś, Pompeje, także wio. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy za kasami biletowymi. Tutaj się wchodzi, Pompeje. Tam jest ten parking, tak na wprost. Samochód stoi najbliższy możliwy. Tu mamy wejście, dzisiaj mało ludzi. Tutaj mamy plan. My kupiliśmy sobie ekspres po 18 euro. 18, 18, 36 euro zapłaciliśmy, czyli za córkę w ogóle nie policzyli. I co? <laughs> Weszliśmy, przepraszam, jestem w lekkim szoku, bo w parkingu mieliśmy taką niespodziankę, że pan w ogóle Włoch wyszedł z jakiejś kawiarenki, no oczywiście zapraszał, że mamy stanąć, zaprosił na kawę, no wiadomo, reklama dźwignią handlu, super. Ale się okazało, że miał motorek na rejestracjach polskich, bo tańsze ubezpieczenie, więc miał na warszawskich rejestracjach motorek, a w ogóle nie ma nic wspólnego z Polską. Ale bardzo lubi, bardzo kocha i w ogóle jesteśmy witani serdecznie. No wiadomo, z zaproszeniem na kawkę do nich, później do kawiarni. Dali nam mapę, że taką samą dostaniemy przy wejściu. Powiedzieli też, jeśli tutaj, nie wiem, nabić butelkę, że sprzedadzą nam mapę, czy coś nam dadzą, wiecie, a za chwilę, a to trzeba 5 euro, czy tam nie wiem. <clears throat> No więc fajnie, fajnie, cudownie. To jest na pewno miejsce, które warto zobaczyć, bo to słyszeliśmy. Natomiast, o, to tak ciężko będzie. Nie, no tak wiesz, jak Herkules stań. Czekaj, pokażę. O, no, i tak wygląda Herkules.
Tak mi zrobiłaś?
Herkules z Polski.
Hey, what up, girl?
<laughs> I co, tu mamy amfiteatr?
How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but
A, piękne widoki.
thinking about you.
No to się okazało, wyszło szydło z worka, że to jest <laughs> amfiteatr.
And I've been wondering where you lay up,
Nie wiem tylko, szczerze mówiąc, w jakie to są lata.
where you at.
No to się pewnie okaże za chwilkę. To chodźcie, chodźcie z nami. Chodźcie, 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 tam, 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 tam. Tam gdzie te trzy ludki tam. Co?
Ja? Nie.
Nie, no tam są trzy ludki. Aha. No, trzy ludki w amfiteatrze, o to mi chodziło. A czwarty się pojawił. O, piąty, szósty. Tam gdzie te sześciu ludków tam na dół. O kurde. Oho, ho. O to ja mogę powiedzieć, mam śliskie buty. Typowy turysta. <laughs> No dobra, to tutaj mamy datę powstania najprawdopodobniej. Żarcik.
Much, but I do know that I'm feeling you.
Wiem coś więcej. Mamy amfiteatr. 70 rok przed naszą erą. Najstarszy amfiteatr odkryty do tej pory. Z tego, co tak tu na szybko wyczytałem. No, się kiedyś ludzie potrafili bawić. Już 2000 lat temu też. Więc tam jakieś mamy przejścia, dojścia, wyjścia. Tam u góry też. Budowa amfiteatru zlokalizowanego w południowo-wschodniej części miasta została zainicjowana przez konsulów po założeniu w Pompejach w 80 roku przed naszą erą kolonii sułtańskiej. Wzniesiona na planie owalu o wymiarach 135 na 104 metry, budowla przeznaczona była na zawody sportowe, walki gladiatorów i walki ze zwierzętami. No to troszkę jak dzisiaj. <laughs> Arena i pierwsze rzędy widowni znajdowały się poniżej poziomu gruntu. Liczyły 35 rzędów siedzeń. Wokół najwyższego sektora biegła ponadto odkryta galeria z osobnymi wejściami przeznaczona dla kobiet. Na zewnątrz tarasu pierwszego piętra wystawały z fasady konsole z otworami na drągi, na których w razie potrzeby rozpinano walerium. To tak trochę jak nasz nakryty narodowy. Łącznie na widowni mogło zmieścić się jednorazowo do 20 tysięcy widzów. Hej. No, słuszną linię miała tamta władza, bardzo mi się to podoba. <laughs> No dobrze. Do historii przeszły igrzyska z 59 roku, w trakcie których doszło do kłótni Pompejańczyków z kibicami z pobliskiej Nucerni, które przerodziły się w krwawe zamieszki. Och, noc długich noży czy tam innych. Śledztwo w sprawie rozruchu zostało powierzone przez cesarza Nerona senatowi i skutkowało karaniem miasta dziesięcioletnim zakazem organizowania igrzysk. Czyli dostali bana. Można powiedzieć, że dostali bana. Dostali takiego bana, że kurde, takich banów dzisiaj nie ma. Znaczy są, <laughs> ale w więzieniu. Zbudowany w 70, to już mówiłem wam. Zbudowany w 70. Jest najstarszym zachowanym do dziś obiektem tego typu i stoi na terenie dawnej dzielnicy mieszkalnej. Czekajcie, zrobię próbę. Hop, hop! Nieźle. Huh. Podobno jeszcze bardziej na środku. A idę. Śmieszne. No ogólnie no, to nie jest śmieszne, chyba normalne powinno być. Hej! Dobra, starczy. Pa! Tu są te przejścia. Z tego poziomu, później były jeszcze tam. Tam, tam, tam. I tu. No takie dziwne, a tam nie można wejść, bo jest zamurowane, a reszta jest okratowana, więc no, nie wolno. Nie wiem. No może, żeby nie niszczyć. No słuchajcie, <laughs> 79 rok przed naszą erą. Nieźle.
No ale ban na 10 lat, swoją drogą. Nieźle. Piękny, no. 79 rok przed naszą erą. Mamy 2025, słuchajcie. A to już takie rzeczy były. Nice. No to jest tak, że się idzie. Jest czwóreczka. I z czwóreczki wynika, że tam jest Wezuwiusz. I tam, jak on jest, w tej mgle teraz, no to on załatwił to miasto. No. Chodź. Coraz mniej tutaj mnie dziwi we Włoszech. Naprawdę. Naprawdę coraz mniej. Jeszcze raz, tu mam takie fajne ujęcie, zobaczcie sami. I mamy Wezuwiusza. Czas.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't Want to love you, don't want to fight. I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear that word.
Dobra, to jest sporo szczegółów. Nie znam włoskiego, więc z tłumacza to wygląda trochę bez sensu, ale generalnie chodzi o to, piekarnia, młyn, wszystko w jednym dla mieszkańców. Też były tutaj podobno pierwsze, no takie podgrzewacze, że można było sobie karczmy takie, w których można było kupować sobie jedzenie, nie tylko dla pracowników, ale też i dla sprzedawców, dla mieszkańców po prostu zwyczajnie. No. Okej, moi drodzy, to teraz własnymi słowami po przeczytaniu całości. Piekarnie sztuk odkryto przynajmniej 36. Sprzedawane były tutaj produkty w ilościach hurtowych bądź po prostu jako sprzedawcom, znaczy w sensie kupującym, chcącym kupić. I były połączone z młynem. Młyn wyglądał tak, że były tutaj koła takie do mielenia mąki. Nie wiem, czy one są tutaj obok, nie mam pojęcia, bo jeszcze tutaj nie byliśmy, ale być może. Ale generalnie chodziło o to, że kołami się tarło. Kołami się tarło. Kołami się tarło. Nie wiem, pewnie tu. <laughs> Strzelam, bo nie wiem. I się dalej mąkę przydawało i się robiło chlebek. Głupio to brzmi, ale dobra, generalnie konkrety 36 odnalezionych, a co tam jest? A, się okaże, bo to jest szósteczka. No, a szósteczka to jest...
Casa del Sei?
No dobra, na mój chłopski łeb to jednak tutaj się sprzedawało, a chyba jednak piekarnia, w sensie młyn był tu, <laughs> albo gdzieś jeszcze obok. Generalnie, tak? No.
Fasada domu statku Europa.
Nie ma nazwy tak swoją drogą.
No mi pokazuje Commander Sei, że dom uciekł.
Fasada statku.
Dobra, jesteśmy zacięci w uszach, jeżeli chodzi o język włoski. Mi pokazuje w tłumaczu dom uciekł, a tutaj coś innego.
Aha. Dom ten zawdzięcza swoją konwencjonalną nazwę dużemu graffiti statku z legendą Europa znalezionemu wewnątrz.
Nie rozumiem.
Jest to jeden z największych domów mieszkalnych odkrytych w starożytnym mieście. Pompeje wraz z Herkulanum zostały zniszczone i zasypane popiołem podczas erupcji w 70.
Can't you see we're different? Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? I don't want to love you, don't want to fight. I don't want to talk all Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not in love. I don't want to love you.
Ale swoją drogą, naprawdę tu rozmach był. Już po tym amfiteatrze było widać, że jest kurde całkiem spoko. Natomiast zobaczcie, takie miasto jakby gdzieś wzięte, no w sumie z filmu, ale no takie filmowe, że tak życie kiedyś wyglądało. Boże, <laughs> czad. O, a tam jedzie pociąg. Już pojechał. A tu mamy trójeczkę. Co tu jest? A tu możemy wejść. Julia Felice. Co to jest? I ja tak sobie jeszcze myślę, wiecie, że tu macie kawałek ściany kolorowej. W sensie, że no, dlatego chodzi mi o te takie podejście do wszystkiego, znaczy do wszystkiego, do całego rozmachu tego miejsca. To jest tak, że można sobie kupić bilet ten ekspresowy, można sobie kupić bilet ten rozszerzony za 22 euro. Natomiast w pigułce to jest super opcja, bo mamy jakby wyobrażenie tego, jakie to było wszystko potężne. Ale jeżeli są bilety 3-dniowe, to znaczy, że tu można sobie spacerować 3 dni, odpoczywać. Buongiorno. No zobaczcie, choćby to takie kawałki 2000 lat temu. I to jest właśnie to, co pokazuje. No, takich miejsc jest pewnie więcej. Zobaczcie, tu taki dziedziniec. Nie wiem, czy to było jednego właściciela, czy tu mieszkało kilku. Tu można sobie uruchomić wyobraźnię, każdy może sobie pomyśleć, tak jak Może wygód tu nie było, choć nie wiem, co to jest, ale to jakiś ołtarzyk może? Właśnie to jest to, że każdy sobie może uruchomić wyobraźnię i sobie włożyć tutaj swoją bajkę. I myślę, że jeżeli na 3 dni są bilety, to można spokojnie tu 3 dni sobie pospacerować, choć nie wiem, ta ulica, którą wam przed chwilą pokazywaliśmy, była, też jest jedną z wielu. No, takie. A jeszcze nie wiadomo, czy wszystko zostało odkopane, odkryte, odsypane. A my się jaramy tapetami z dzisiejszych czasów. A tutaj takie rzeczy były. O, jedno. Ja wam, no niestety tylko tak mogę przybliżyć. Widać czaszkę. Resztę. Boże. A jak zobaczyłem to, to pomyślałem, że to jest shot bar. <laughs> Razem z piekarnią, w sensie karczma, no.
Når du ser lava kommer, så er det første du gjør, er å ta
Tu jest też taka poprzeczka, poprzeczna dróżka. Czy można powiedzieć, że jesteśmy na głównej, a odchodzi w bok przecznica. Boże. Ale to było wielkie, ale to było potężne. Dom Oktawiusza II. Ale mnie tu zadziwiły mnie potężnie te potężne drzwi. Ale czad. Ja cię. Jakie ćwieki, czy też gwoździe, nie wiem jak to nazwać, ale no to ciężko było tutaj to, że tak powiem. Ciężko byłoby się włamać. To jest żelastwo i do tego jest z dwóch stron kamień. Rama.
Mają, ja mam 2 metry wzrostu, no to one mają jakieś 4,5. No, zobaczcie. Przelecę wam tak od dołu do góry. Siu. Tu macie porównanie w skale. Cyk. No i tu mamy drzwi. I lecimy w górę. I ją. Ja sięgam poniżej tych ćwieków, więc no spokojnie mają 4,5 metra. No to mieszkał tutaj Hajcosiek. Co się zwie. Drugi Juliusz. Nie, jak on tam? Oktawiusz. No. Też miał ryneczek na środeczku. Na pewno mu się dobrze żyło. Swego czasu. Swoją drogą mamy też tutaj baby point, czyli zapukam, czy tutaj nie ma jakiegoś dziecka. Jezu, się wystraszyłem. A to okno. Pompeje straszą. <laughs> Nakarmić dziecko ogólnie, że tak powiem. O, następna piekarnia. No, tak jak będę już tak mówił po swojemu, shotbar. <laughs> Nie no, żart. Generalnie to też niby było używane jako bemary i podgrzewane jedzonko, takie pierwsze fast foody. A, filmuję niebo, sorry. No, więc myślę, że to w zupełności, no chyba że ktoś ma jakiś wielki fan w chodzeniu po takich urbexach, no to ten, ale taki ekspresowy bilet jest chyba całkiem spoko opcją, słuchajcie, znowu niebo, przepraszam. Tutaj mamy coś nowego. Ja myślę, że znając ich, mamy tu większość sfilmowaną, w sensie większość odkopaną, ale przypuszczam, że oni będą kopali dalej, żeby co jakiś czas jakieś nowości wychodziły. <laughs> Co kurde. Żeby były jakieś nowości. <laughs> Przejście dla pieszych. <laughs> Starodawne. O, cię nie mogę. No i że to będzie tam coś co jakiś czas. <laughs> Czekajcie. Stare z nowym.
Tutaj jest nawet jakiś stolik, wiesz? Tutaj chyba jakiś dom.
Okej. Tutaj wykopaliska trwają, więc nie do końca wiem, co tu się dzieje, ale no generalnie czad. No, także przejście dla pieszych już znacie. W Pompejach jak wyglądało. Że dzieci, dlatego można było sobie tak hop, hop, hop i tak dzieci skaczą i tak skakały też w Pompejach. Przed naszą erą. No.
A gdzieś jak to fajnie ten?
No dobrze, moi drodzy, to mamy forum. Zeszliśmy stamtąd. Jesteśmy, postaram się powoli, tutaj. To moja osobista pani fotograf wraz z asystentką, główną asystentką wszystkiego, o pseudonimie Zadra. I tu mamy forum, czyli miejsce główne religijno, handlowo, usługowo, chłostniczo, handlowo, już mówiłem. Więc generalnie obciechowe? Jakie?
Uciechowe.
A uciechowe. Okej, słuchajcie, podsumowując Pompeje, bo jest tutaj tyle, tak wiele budynków, że już mi brakuje karty pamięci, jakby o każdym opowiadać, próbować przynajmniej to zrozumieć tak na szybko, na ile mam czasu, to mogę tylko powiedzieć od siebie, że zapraszam serdecznie, bo warto zobaczyć, powąchać, poczuć tą historię dawnej cywilizacji, można powiedzieć, chyba tak nawet. No tu mamy akurat jeszcze właśnie zobacz, zobacz, to jest takie zobacz, że co chwilę jest coś tak ciekawego, że naprawdę <laughs> no, mozaiki są też w każdym praktycznie pomieszczeniu inaczej poukładane. W sensie, no, inny kolor jest. No to tak naprawdę,
Lada starożytnego rzymskiego baru szybkiej obsługi jadłodajni.
no to już tak w sumie o tym mówiłem troszeczkę, że te shotbary już były takie pierwsze tutaj, bo tu były też i pijalnie miodu. Dziękujemy za wspólne oglądanie trzeciej części podróży do Włoch. Zapraszamy na kolejne, już niebawem kolejne odcinki. Zapraszamy, do zobaczenia. Cześć. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij, proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!